On today's top story, the Valkyr crisis worsens with the murder of D E A Special Agent Alex Balder. Special Agent Balder had been shot repeatedly from a point-blank range. A suspect was seen leaving the site only moments after the shots had been fired, and the N Y P D is currently in pursuit of Max Payne, a repeated felon believed to be armed and extremely dangerous. A winter storm warning is in effect in the whole tri-state area, as both freezing rain and heavy snowfall continue.
Who's there? Is that you? No!
Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the N Y P D. Drop your weapons and come out with your hands above your head.
This must be kept under wraps. If you try to go public with this, we will deny any knowledge.
Cześć, tutaj mister MrRileyGhost, a to jest prolog do mojej nowej serii pod tytułem Let's Play Max Payne. Chciałbym was teraz bardzo serdecznie przeprosić za to, że nie nakręciłem tego prologu wcześniej, akurat mm, nie miałem płyty przy sobie. Dostałem ją dopiero w piątek wieczorem. E, W sobotę nie miałem czasu, tak więc postanowiłem to teraz nakręcić. Ym, Chciałbym wam wszystkim bardzo podziękować, że oglądaliście moją informację, że głosowaliście na różne gry. Ja to doceniam, ja je wszystkie, może wszystkie nakręcę, jak będę mieć czas i chęci. Na razie, ponieważ większością głosów wygrał Max Payne, więc postanowiłem nakręcić tą grę. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni i mojego ym, komentowania, co się dzieje w tej grze. Yy, tak więc to byłoby chyba na tyle w tym prologu, tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam, cześć, na razie.